Siema, jestem na nowej robocie u moich nowych klientów. Mówili mi, że jak zrobię te zlecenie bardzo dobrze, to mają dla mnie jeszcze dwie konkretne roboty na dłużej. A teraz się wam pochwalę. Co za malutkie zleconko do sprawdzenia mnie dali mi moi nowi klienci. Więc tak, dzisiaj miałem do zamontowania tą skromną półeczkę. Niby nic takiego, nie? Niby nic takiego, ale tam jest plasterboard, nie? Wiecie, jak to jest, ciężkie mocowanie. Tu bajeczka, no troszeczkę schodzi, ale to specjalnie zrobiłem, żeby woda spływała. Tak będzie ciężko pokazać, ale spokojnie. Ja na byle czym nie pracuję. Bachco. Laleczka, ludzie. Jak to zobaczą. Idę zaraz po klienta, żeby mi pokazał te kolejne zlecenia, które mam im, które mają mi. Kurde. Troszkę zeszło. Kurczę, troszkę mi zeszło, ale chwila. No dobra, już prawie skorygowałem. Może być, nie? Wyregulowałem już półeczkę. Takie zleconka to ja robię bez zająknięcia się. Na razie, a wy jak sobie radzicie w sobotę?